Cześć, cudowna duszo. Tutaj podcast pozytywny i Agnieszka. Dzisiaj zabiorę Cię w podróż do sedna prawdziwego przepływu życia. Do miejsca, w którym przestajemy walczyć, a zaczynamy naprawdę żyć. Być może całe życie uczono Cię, że musisz walczyć. O szczęście, o miłość, o sukces, o zdrowie. Być może, kochana duszo, myślałaś, że im bardziej będziesz walczyć, tym szybciej wszechświat, Bóg, czy obojętne co, cię wynagrodzi. Ale dziś powiem ci coś bardzo ważnego. Wszechświat nie odpowiada na intensywność twojej walki. On odpowiada na głębię twojego poddania. Tak. Poddanie to nie rezygnacja. To jest najwyższy akt zaufania. Decyzja, że płyniesz z nurtem życia, a nie próbujesz zmienić kierunku rzeki siłą własnych rąk. Poddanie to jest otwarcie drzwi do prawdziwych cudów, które przychodzą wtedy, gdy przestajesz napinać struny własnej kontroli. Bo kiedy walczysz, to wysyłasz sygnał braku. Kiedy się poddajesz, to wysyłasz sygnał zaufania, otwartości. Zauważ, gdy zasiewasz nasiono, nie krzyczysz na nie, żeby szybciej rosło, prawda? Po prostu podlewasz je codzienną miłością i spokojem, wiedząc, że ono już wie, jak wzrastać. I tak samo działa twoje życie. Walka wypala, a poddanie zasila. Walka zamyka, a poddanie otwiera. Jeżeli teraz w twoim życiu jest coś, co wydaje się nie do przeskoczenia, to zatrzymaj się, weź głęboki oddech i zamiast walczyć, pozwól sobie na miękkie poddanie. Pozwól sobie na zaufanie, że wszystko dzieje się dla ciebie, a nie przeciwko tobie. Poddanie to jest także przestrzeń na cuda, których twoje umęczone ego nie jest w stanie nawet sobie wyobrazić. Jak wygląda prawdziwe poddanie w praktyce? To jest zgoda na to, co jest, ale bez utraty własnych marzeń. To jest decyzja, że przyjmujesz życie takim, jakie jest, ale nadal tworzysz swoją piękną wizję. To jest wybór, by działać z miejsca pokoju, a nie z miejsca strachu.
Możesz sobie pomyśleć, ale jak to? Mam nic nie robić? Nie. Nie, to nie o to chodzi. Masz działać, ale nie z energii napięcia, tylko z energii lekkości. Wyobraź sobie, że jesteś surferem i nie zmuszasz fali, żeby płynęła w twoim kierunku, prawda? Ty się uczysz wyczuwać falę. Stajesz na tą deskę w odpowiednim momencie i niesiesz się na niej z radością. Tak działa energia poddania. Jeśli mogę zostawić Ci dziś jedno zdanie, które zasiejesz w sobie jak nasionko, to będzie ono brzmiało tak. Nie muszę walczyć o to, co jest moje. Wystarczy, że się na to otworzę. Dziękuję, kochana duszyczko, że tutaj jesteś. Dziękuję, że tworzysz razem ze mną nową jakość życia, opartą na miłości, nie na walce. Ściskam Cię najczulej, jak tylko mogę. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach, w kolejnych przestrzeniach serca. Mua. Życie z narcyzem to manipulacje, które odbierają Ci pewność siebie. Pamiętaj, to nie Twoja wina. E-book Narcyz Cię nie złamie pokaże Ci, jak odzyskać kontrolę, wyznaczyć granice i uwolnić się z toksycznej relacji. Zasługujesz na spokój. Link do e-booka znajdziesz w opisie.